Siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w League of Legends. I razem ze mną jest Nikola,
Cześć.
Dadam, Malano
Cześć.
Siemanko.
i Michał.
Cześć.
Michał ma podobny głos do Opsiego trochę.
Moje cztery skórki.
Czemu mają wszyscy skiny?
Bo u nas nie ma Dadam i Malano.
Bieda.
Dravena brzydkie są. Nie warto mi kupować.
Soldier to jest fajny.
Mi się nie podobają.
No ja mam ten do Rivenki, do Leony, do Leblanki, do Vayne.
No widzisz, na mnie nie stać na takie rarytasy.
Co?
Nie stać mnie na takie rarytasy.
No, ja dostałam parę.
O!
Dużo nawet dostałam.
O!
Widzisz, ty masz Malano Wacka i...
<laughs> No,
No ale...
Ona ma cyc.
trzeba być dziewczyną.
Wolałbym
Wa
A ona ma cyc.
skórkę.
wa wa Wacki nie dostają skórek.
<laughs>
Ty.
Też dostałam od Nejmusa.
Welcome to Summoner's Rift.
Do krowy.
A Nejmus... A nejmus mi nie dał.
<laughs> Bo ty wciąż masz Wacka.
Nejmus daj mi.
Ty,
Bo on mnie lowcia.
ty mi nie supportujesz, Malano.
Bo ty się na mnie niepotrzebnie denerwujesz, a jak się na mnie denerwujesz, to ja jeszcze gorzej gram.
Inwajdujemy?
No to chodź to.
thirty seconds until minions spawn.
Uuu.
To jeszcze chodźcie na ich Nexusa obczaić, co się dzieje.
<laughs>
Wiesz co możemy zrobić, jaki patent? Zostawić ich reda i iść na pierwszym levelu zabić dwóch na bocie.
No to już wolę zabrać Reda i zajebać jeszcze dwóch na bocie.
No.
To możemy tak zrobić.
Patrzcie, kogo znalazłem.
O.
Zwarduj mi Michał Reda, jak będziesz mógł. A, nie przeskoczyłeś.
Dammit. W tą stronę nie, ska- nie, w tą stronę chyba nie działa.
Chyba tutaj o.
No.
Tylko.
Weź się złap gałęzi i się podciągnij, a nie kurwa.
Właśnie też tak myślę.
Dobra, ja zejdę na dół, weźcie nie zabierać mi expa.
Czemu ty dziewczynę zmuszasz do wspinania się na gałęzie?
Chodź, chodźcie na bota, na bota, na bota.
Ja nikogo do niczego nie zmuszę.
Rude ganki na pierwszym levelu. <laughs>
O i go, go.
Nie, tu jest panki.
W klubie go, go.
Ziu.
Dawajcie to Wayne, Wayne.
On już, a już tak go mam.
A ten potem jest głupi. Postać jest głupia.
Chodźmy zabić tą Wayne.
No i już biegniemy.
<laughs>
Ona fleszła.
No dobra, ale i tak nie ucieknie.
I to jadę z levelem do przodu.
Ucieknie, będzie miała egzekucję.
No i chuj. Pan już jest w plecy z expem.
Ale nie ma flesza.
Kurde, krytyk. Dobra, zginie? Nie, nie zginie. Zginął.
Zginie.
<laughs> Jest.
Malano, idź do mnie na reda, szybko.
Szybko, szybko.
Na pewno?
No nie na reda, ale już chyba raczej nieważne.
Puść tam E po prostu.
Ale mówię, nieważne.
Nieważne. Jest tam, jest w krzakach, jest w krzakach. O, dobra. Czy znaczy, że go nie sklirowała, bo robiła jeszcze.
Ty masz trzeci level, ja pierwszy, jak ślicznie.
<laughs>
Możesz iść na topa.
Bo trzeba nie uciekać.
A mogłem się tepnąć, jak ja tępy jestem.
No, przyznam ci rację.
Chodź na topa. Bo nie, bo mój lane puszuje. Co?
Jajo.
Smacznego. Kręcą ci się dwa toporki.
Mam cztery raz hity.
Uda.
Kręcą ci się jajka. No.
<laughs>
Jajka, Boże, ty jesteś zboczeńcem.
To nie ja wysyłam pornosy.
Możemy go zajmować?
Ty wysyłasz pornosy.
Jasne.
Elis do ciebie idzie.
Tak, widzę.
Dziękować.
Spoko. Porno w sieci. Od Nikoli.
Nie dla dzieci.
To nie wysyłaj.
Nie wysyłam, a poza tym masz plus osiemnaście, więc możesz oglądać.
Ja nie mam osiemnastu lat.
No jo, na pewno.
No i na pewno.
A ile masz?
Dobra, uwaga, bo ten, ta, ta poszła do was na bota.
Spoko.
Dwanaście.
No tutaj idzie.
To tu agresywna flasza. O kurde.
Idzie do nas tutaj. Musiałam ją wystraszyć.
No, ja bejtuję. Chodźcie, chodźcie, kici, kici.
Dawaj.
Easy. <laughs>
Mamo, nagrywa, możesz się nie odzywać. Dziękuję.
Proszę.
Nie ma za co.
Już myślę, że ich jungler tu jest.
Kurwa!
Nie, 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 to LeBlanc.
Czyż, czyżby LeBlanc wbiła szósty?
No.
<laughs>
Czekaj.
Fuck.
Dawajcie.
<laughs>
I cię zabi... O, nie zabili cię. Tyle dużo H P. Mm, idzie do nas Elisa, ja nie mam flesza. O, nie przyszło.
Kurde, sto pieniążków mi brakuje.
Sprzedaj krowę.
<laughs>
Żebym się zrobił. Dobrze. <laughs> Świetnie, Michał. <laughs>
<laughs> Ten sam się propsuje.
Wstałem trzydzieści procent,
Nie ma, nie ma mida. Jest.
trzydzieści procent damage'a zostałem z minionów.
Smutne.
Ses anti.
Yy, Leblanka poszła na topa.
Hmm, red buff?
Może się wróciła.
Nie, poszła po...
Poszła po blue.
Hmm, to znaczy, że ona może tu iść.
No.
Ja nie sądzę zresztą. Sespanti. Dobra, jest. Emos chcesz?
No jasne, zaraz przyjdę.
Kurwa, no ciągle mnie gangują.
No to się nie da, albo kup wardy.
Skończył się.
Mikołaj.
Elise do nas idzie.
No. <clears throat>
A wy obydwoje macie teleport.
No, ja zaraz mogę użyć. Dammit.
Ja idę już na bota.
Ja zaraz też przyteleportuję w takim razie. Jak będzie potrzeba może. Nie waste'ował w sumie.
Oro, mit, mit, mit do was, kurwa.
To dawaj na bota, dawaj na bota już, Michał.
Mhm.
Zabiją mnie.
Jest! Mam killa.
Eee, dawaj raz, no.
Zaraz ją podrzucę. Trzy sekundy. Jedna.
Nie zabili mnie.
Ja mam stronę.
To ładnie.
Dziękuję za dwa killa.
Bijcie mi szósty level, szybko. Zarabiajcie na mnie.
Z pasywki pięćset już dostałem.
Dive? <laughs>
O, dziękuję.
No, jasne.
Ten ósmy, ja szósty.
Dawajcie, dawajcie.
Dobrze, tylko top nam teraz padnie.
Dobra, życie, opłacało się. Możecie smoka jeszcze zgarnąć.
No. Pięć fragów żeśmy złapali, więc...
Kurwa.
Jakiś tower. I teraz może
Jeszcze smoka jakbyście...
Smoka robimy?
jeszcze wejść. Nic. Łe, ta idzie, LeBlanc tutaj, radziłbym wam cofnąć.
No ale Blanka biegnie. Albo do mnie tutaj po prostu. Nie, pobiegła na bot.
Powiem jej, że nie trafiać. Świetnie.
Kurde, many nie mam. Ura.
Nie, on, on, on nie chce puszuje tego topa, nie?
Może nas smoknąć w dupkę.
Smoka. Teraz. I tyle. <laughs>
O, bo jeszcze jeden tower.
<laughs>
No to jeszcze jeden tower wolę. I dopiero jechać szybko.
Trochę many nie mam na Drivenia, a to mi mana potrzebna.
Wejdę na tego, mam red buffa, to ten Panteon będzie lizał.
Ja nie mam... Many nie mam, many nie mam, many nie mam.
Dawajcie ich zaraz jak podejdą. Teraz dawajcie, ja to stankuję i kurwa zginę.
Ale ja nie mam many.
Dobra, ja mam killa.
Nie, prze, nie przesadzajcie tam aż tak.
<laughs> Run Forest.
Bo jeszcze pan, Panteon jeszcze tam zaraz zejdzie.
No nie.
Fuck, pomóż mi, pomóż. Ej, dupa, uciekł mi.
O.
Panteon.
O, zabiłem.
To już bij, to już bij.
Hurra. Ano. O, o, jeszcze uciekłem. <laughs>
Marzenia ściętej głowy. <laughs>
Oho, cztery K pieniążków mam.
To pięknie.
No.
pięć killi <laughs> i trzy asysty.
Ile temu.
Kim wrócę to...
Jak wrócę? Ty już jesteś na bazie, to co ty chcesz? Gdzie chcesz?
Ale jak wrócę na linię, nie spierdolę.
Dobra.
Ej, twój kolega mi znowu wysłał buziaczkę.
No to mi też wyjdzie. Jestem Michał niby tu.
Ten Koniokowicz, jak on tam ma.
Poniobi.
Wow! <laughs> Brak butów bije, znaczy zabija.
Ja atakowałem jak tylko długo mogłem.
No wiem. Zabrakło mi ostatniej sekundy do tego. E. I do ta, dostania tarczy od... No.
Kurw! Ile tych stunów.
Nikola, coś ty!
O, padłam. Laga miałam teraz.
Ja, wszyscy tak mówią.
<laughs> Idzie sobie tędy, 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 tędy.
No jakbym szła tędy, to bym chyba nie poszła tędy.
I... O, padłam. Smoka chodźmy. Wziąć może to. Mm.
A, to słabe.
Szkoda, że ulta nie... O, masz.
Szkoda, że zmisowałem.
Szkoda, że masz z niego taki mały damage.
Szkoda, że ona mi dopierdoliła kilka razy.
Myślę, że zmisował.
No to też fakt.
O, znalazłem.
Te ulti dadam.
Co bije?
Ty chyba do kościoła puszczali, puszczali chcę.
<laughs> Ej, nie da.
A, o, ej, co tu Leona robi?
Bo ci pomieści.
Przyszła sobie.
O, ult.
Panteon skacze.
Panteon.
Pan...
<laughs> Zabił powietrze, co to jest? Ale nie.
No, jak lubi.
Ty to Panteon. Za dużo tych tarcz, myślałem, że to była Leona.
Uważaj.
Wow!
Mam ulta i ten Amida.
Chciałem iść na top, ale dobra, skoro tak chcesz, to zostaje.
Dawaj go.
Boże święty. Czemu mnie tower nagle zaczął bić?
Cja. To był też głupie.
No.
Fidujemy ich i trołujemy za darmo, kurwa.
Nie, nie sądzę, że da się to thrownąć.
Wiesz, jak damy im jeszcze z trzydzieści fragów,
Mhm.
to...
Dobry flash.
Kurde. <laughs>
To wszystko może być możliwe, jak dostaną trzydzieści fragów.
Idę na top. Zaraz się tepnę może na mida. Może.
LeBlanc Ignite'a nie ma.
Mam blue.
Ja idę się sfarmić jeszcze. Farmę trzydzieści więcej od tego Panteona mam potężnego. <laughs> To jest tank Panteon.
On ma sześć dziewięć.
Co tu daje zobaczone pomysły.
No już ma siedemdziesiąt, no.
<laughs> Zróbmy tego Drake'a może.
Oni może idą na Drake'a. O, Panteon. Głupia Teleblank, nienawidzę jej, niech umrze.
Dobrze, Michał, puszuj tu. Dadam, dawaj na Drake'a.
Chyba oni idą już.
Tu masz tą.
Nie, oni idą do mnie. Czy nie idą? Ja.
Uuu.
Mm, Wayne nie ma ulta. O lol, tu nie ma towera.
<laughs>
The fuck damage.
Mogliście mi chociaż powiedzieć, gdzie tam ma.
O!
Ej, no cofnijcie, cofnijcie.
Ja już idę do was, zabijemy ich.
Ultuj tam, ultuj. A, bo dobra, ty masz damage'a. Ja się za piętnaście sekund będę, mogę tam tepnąć.
Patrz, LeBlanca idzie z góry.
Dobra, no właśnie.
Chodźmy ich zabić.
Ją złapiesz, ją zburstujesz.
Oni mają tu chyba warda.
To klon.
Oj, Michał, Michał.
Jakie to jest chore. Jeden chain, jakieś ceseki. Moje pozycjonowanie się.
Czterech na pięć. No walią ktoś w ryj! Jezu. Bicie się czterech na pięciu plus zajebisty fokus.
Nie było tam pięciu.
Mówisz, że tego nie da się thrownąć.
Ale nie było tam pięciu i tak. <laughs>
No to i tak, taki fokus. To zamiast poczekać na mnie, to... Ech.
Ja się wbijam głupio, to wiem.
No to nie rób tego.
Hmm?
Zróbmy ich normalnie, bo nie, nie mam zamiaru tego przegrywać.
No ja chcę i piku dużo. Teraz podwój.
No LeBlanc ma ile fragów teraz w tym momencie. Malana jaki ty.
Co miałem zrobić?
Zabić go wcześniej.
Lepiej, żeby zabił, niż wcale.
O kurwa.
Już nie musisz tak bronić Malana.
Jakby się walnął raz.
Nikola, spokojnie.
Bo na niego krzyczysz.
Tak.
Nie krzycz.
Dobrze gada. Polać jej. <laughs>
Jednak nie wystarczy, wystarczyło ją walnąć tego. Ale dzięki, naprawdę. Tym ultem troszeczkę mi przeszkodziła, bo bym ją zabił.
I tak byś padł.
No, ale bym ją zabił.
Oj, panowie, panowie.
Kurwa, cztery H P, ty.
<laughs> Mam go.
Dobrze.
Darmowe blue. Poszli na bota chyba.
To też chodź.
W ogóle ten Drake nadal stoi.
Chodź, dodam w moją stronę.
On się bije z Elise.
Ło!
Bij się ją, biją, biją, po prostu stój w miejscu ją bij.
Ole mnie rypie. Iha!
Teraz spierdalaj.
Masz lifesteal, masz damage.
Spierdalaj, mówię ci, będzie panteną.
Uciekam.
LeBlanc.
Blue jest.
Ona idzie do was, LeBlanc.
A z tyłu Panteon.
Ja was obronię.
Mam lagi lekkie.
Mówiłam.
To weźcie tam coś jeszcze róbcie.
Idziemy smoka robić?
A jest?
No cały czas jest.
Trzymaj tam za osiem. <laughs>
<laughs> To Mike?
Mówiłem, że nie mam. Dopiero teraz miałem.
No wiem.
Lagi mam.
Zabiję tą Leonę, nie martw się.
An enemy has been slain.
Powiedz tylko, kiedy ją mam zabić.
Teraz.
Słychać mnie, słychać mnie w ogóle?
Jo. Przynajmniej zrobiliśmy dobry uczynek i pomogliśmy im z Drake'iem, nie?
Tak.
Ona nie ma ulta Leona, więc uciekniesz.
Ej, ja mam... A ja mam właśnie lagi dziwne jakieś. Mam do tej piątki.
Malano, dawaj do mnie, w moją stronę, w dół.
W swoją stronę w dół?
Znaczy w górę, tam.
Wziął! <laughs> Moje.
Jest ult.
Ej, ej, patrzcie, kto tu idzie. Taka tarcza.
O, znowu. A nie, teraz Reda dostałem. <laughs>
I mnie najebała.
O, już Ignite oberwałem.
Dem. Ona schodzi na R mi w tym momencie. Heh.
Dajeśmy tower.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
No i ślicznie.
<laughs>
Michał jaki zadowolony z siebie.
Stakujesz dolnego towera? A, chyba że tu.
Killing spree.
No.
Unstoppable.
Więcej tych stunów. O nie.
O nie.
Goddammit, lagi. Czemu mnie tak laguje, ej?
Mm, mi też ping podskoczył do osiemdziesięciu.
Giń kurwa. Hopsasa.
Też mam ścinki, więc to nie tylko ty, Michał.
No to tak to właśnie widzę, że to nie są moje lagi, tylko riotowe bardziej.
Uuu, padłem.
Kurwa! Widziałeś mi sekunda.
Uważaj.
No właśnie, klatka się, klatkę rzucił, zatrzymała się, pojawiła po chwili się dopiero klatka na nim. Ja się właśnie teleportowałem za pomocą E.
A właśnie LeBlanc idzie do ciebie.
No właśnie uciekłem.
Mam ci bić brawo, czy co?
Nie.
Okej, przepraszam, już nie będę, no. Ty zawsze na mnie krzyczysz.
Nie.
Tak. Masz wichera.
Cholera.
Będę cię biła teraz.
Lubię to.
Ja wiem, że ty lubisz.
Będę brał cię. Biał cię.
No uciekasz mi, nie mam jak ciebie bić.
Nie masz jak mnie wybić?
No.
Weź mnie wybij.
The fuck?
Dawajcie, gonimy ich i robimy im z dupy pośladki. Cztery.
Z dupy pośladki cztery, jo.
I oto na wsi to ma nie. Ja myślałem, że to tower jest.
O nie, o nie, o nie. Padłem.
Nie mam H P ani nic. <laughs> Znaczy H P mam w sumie.
Spoko. <laughs>
Ale nie mam many, żeby ci pomóc.
Ta potrójna tarcza.
A, full H P. Drugie tyle życia.
Podali się.
G G.
Easy.
Opemy.
<sighs> To razem ze mną była Nikola, Dadam,
Hejka.
Hmm?
Michał
A.
Cześć.
i Malan.
I Malano.
<laughs>
<laughs>